Cześć, witajcie, będziemy grać sobie w Bedwarsy, ale na FOVie trzydzieści. Zostawcie łapkę, suba, no i co? My już widzimy się na pierwszej arenie. Darem, jesteśmy już na pierwszej arenie. No i dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy na FOVie trzydzieści. Czyli jak widzicie, wszystko jest mega przybliżone. Przejdziemy się najpierw do kumpla, y, y, o ile nie spadnę, do kumpla bia- białego. No nie, on już idzie. Y. No nie pykła. Nie wiem, że pierwsza gierka się tak szybko zakończy. Daj mu! Mordo! Ja, ja nie wiem, ja się nie potrafię, nic nie widzę dosłownie. Jeszcze mi pod blokiem jakieś auta jeżdżą. Ty różowy już chyba do niego idzie. Też chyba za bardzo, za dużo nie zdziałał. I co ja mam teraz zrobić? Chyba sobie kupię firebola i stąd uciekam. Boże, ja go nawet nie widzę, w sensie nie wiem, y, czy jest w moim zasięgu reacha. Witam kumpla niebieskiego. Co ty kombinujesz, mordo? Dobra, do widzenia, panie kolego niebieski. No, a, halo, mogę to dosięgnąć? Ten żółty może ogarniać, bo jest na lunarze. Ja sobie zbiorę emeraldy i przejdziemy się do różowego. W ogóle też gramy sobie na moim tekstur paczku, do którego linka macie w opisie. Wiadomo, standardowa reklama, tekstur paczka. Bo czemu by nie? Chyba fajny jest. To niezły blok leather clutch. Nie pykło trochę, ale na szczęście pozbyliśmy się łóżka pana kolegi różowiutkiego. Pytanie, gdzie on teraz jest? Ja bym sobie może kupił y, mieczyk lepszy. A on też poszedł na środek, no dobra, to ciekawe. I chyba moja, pod... moja teza, że ten y, żółty ogarniał się nie sprawdziła. W sensie trochę ogarnia, ale jakby bardziej ogarniał, też by dawno nas zraszował. Chyba. Mam nadzieję. Różowy zniszczył łóżko żółtemu. Fajnie, że nie mogę dosięgnąć. Czemu ja nie mogę tu... Ty, co jest? Ten różowy go zabił? Jak to? Czemu ja nie mogę tu dosięgnąć? Halo? O co tu chodzi? Dobra, ja może się będę stawiał sobie tu bloczki. Chodź tu, mordo. No co to? Dobra, no i wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na, na drugiej arenie. Dobra, więc jesteśmy już na drugiej arenie. Przejdziemy się do naszego kumpla Szymona tysiąc osiemnaście. O ile nie spadnę. Co on robi w ogóle? Mordo, siema. Ty chyba za bardzo nie ogarniasz. Ale ja mam lekkie utrudnienie i jeszcze bardziej nie ogarniam. Ale na szczęście się udało. Ledwo, ale się udało. A jakby ktoś pytał, czemu ostatnio bardzo rzadko wlatują luźne bedziki. A no to dlatego, że w sumie to nie mam pomysłów żadnych na tytuły. Więc jak macie pomysły na tytuły do luźnych bedów, to piszcie. Albo też możecie pisać pomysły na kolejne filmy.
Challenge, można tak powiedzieć. No jak wam się filmiczek spodobał, to możecie zostawić łapeczkę i subika, byłoby mi bardzo miło. Ty, bo on kurde sobie endstone kładzie. O Jezu, no już sobie postawił. Kilof kupić. Siema, kumplu. Dobra, do widzenia. Kupimy kilof i rozwalimy ci, mam nadzieję, beda. O Jezu, chyba nie. Nie! Mordo! Nie no, nie pykło, serio. Ale jakbym miał normalny F O V, to na pewno by się udało. Na sto procent. O nie! Uciekaj stąd, mordo! Nie! Nic nie widzę.
Znowu leci mi do oczu.
Układzie słonecznym.
Ty, ten challenge jest w sumie trudny. Ja myślałem, że łatwy. Widziałem, w sensie nie wiem, czy widziałem, bo mam takiego fowa, że nic nie widzę. Jak ostatnio był rozciągnięty ekran, to chyba ten rozciągnięty był lepszy niż to. Myślałem też, żeby nagrać filmik na Quake Pro, czyli tym maksymalnym fowie. Ale to trochę bez sensu. Dobra, jakby to mądrze zrobić, bo ja go nie widzę. Oho! Chłop się wysadzi sam? Nie, nie wysadził się, niestety. Dobra, ledwo. I idziemy w górę. Chłopie, czy ty się serio zabudowywujesz przede mną? Dobra, do widzenia. Kumplu mój ty. Teraz się przejdziemy do złotego kolegi. Nie, tak się grać nie da, dosłownie. Dobra, i nikt nie ma łóżka. Tam jest morski. A gdzie jest ten biały, co? Żeby się nie wbił na trzeciego. Witam. A właściwie to żegnam. I teraz gdzie jest biały? To jest widz chyba. Więc cię pozdrawiam, jak to oglądasz. I co by na to, żebym sobie kupił golemy? Ha! Ma golemy. To wy mnie bijecie? Nie. Trzeba jakoś content <laughs> robić. No i wygraliśmy. Może nie jestem dumny w jaki sposób, ale wygraliśmy. Więc co? My już widzimy się na drugiej arenie. Znaczy na trzeciej. Dobra, więc jesteśmy już na y, trzeciej arenie. Nie, to, to przez F O V, to się nie liczy ta gra. Widzimy się na trzeciej arenie, bo to, to, to się wytnie. Oho, jest znowu jakiś kaczor. Tylko że on ma nick jakiś inny niż ten poprzedni kaczor. Nie jest kaczor dwadzieścia, tylko to jest jakiś kaczor X K. Dzisiaj jeszcze grałem, to spotkałem kaczora gaming. Cześć, kaczor ma swój gang kaczorów. Oj, obok mnie jest ten kaczor. No zobaczymy. Czyżby była zemsta kaczora za poprzedni raz? Kaczor! Proszę się tutaj nie budować w górę. Tylko pytanie, czy ja go teraz zabiję, bo mam trochę mniej H P. Dobra, udało mi się go rozwalić. Czyżby?
Już miałem lobby wpisywać. Porachunki klanowe. Klan Kaczor chce mnie dojechać, bo zabije mi przywódcę na Bed Wars. To mordo, co ty kombinujesz w ogóle? No to, to, to jest ewidentnie ziomek od Kaczora. Się zachowuje jak kaczor, idzie w górę. Pamiętacie Kaczora z poprzedniego odcinka? Jak nie, to was odsyłam. No nie no, Kaczor! Uciekaj stąd. Oj. No ta, to chyba był człowiek zrekrutowany przez Kaczora. No i co, Kaczor, kombinujesz? No, wracaj tam do bazy, Kaczor, Kaczor! Dobra, Kaczor, ja ci może ukradnę generator? Mam nadzieję, że nie będziecie mnie za to ścigać. A nie, nie udało się. Ale mam nadzieję, panie Kaczor, że nie będzie mnie pan ścigać za to, że rozwaliłem twojemu ziomkowi łóżko. W ogóle powiedzieć wam ciekawostkę, że jeżeli chodzi o to zadanie, co się robi z gliną, to ja już się chyba od niego uzależniłem, bo czasami nawet jak już skończę to zadanie, to i tak kupuję odruchowo glinę. A na razie się powinienem w sumie na Kaczorze skupić, żeby się go pozbyć, a, a żeby on się nie pozbył mnie. Nie wiem w sumie, co, co teraz powiedziałem, ale byłem skupiony. Dobra, to cała, to całe zdanie nie ma sensu. To, ale ten, ten y, żółty nie podoba mi się, że chodzi po środku. Więc ja bym się go pozbył najpierw, zanim będę dalej szedł. Albo do niego chociażby. No, to se poszedłem do niego. To się go pozbyłem ładnie. Oj, mordo. Halo? Proszę mi nie uciekać. Czy ty też jesteś z gangu kaczorów? Że tak lubisz uciekać? No. Oho, ten sobie w diaksowym secie biega. A co ci dał diaksowy set, jak... Y... Mam... Dobra, uciekam stąd. Oj. Ja... Nie, nie wypchnie mnie to T N T, nie wypchnie. Dobra, przynajmniej emeraldy wyrzucę. Halo, no, nie wiem, na tym fowie to się nie da grać. Jakbym zmienił fowa, to już bym ich tysiąc razy zabił. No, nie, dobra, ja nie wytrzymam, przysięgam. Weź ktoś policz, ile razy y, zginąłem. Okej. No czyli teraz jak spadnę, to już w sumie ostatni raz na tej arenie spadnę. Dobra, trochę go spowolniłem chyba. Dobra, ostatnią arenę gramy. Dobra, więc jesteśmy już na ostatniej arenie, mam nadzieję, czyli chyba piątej już. Albo czwartej, nie wiem. Full box? Chodź tu, mordo! Nie, to oczywiście przez ten, przez to, przez ten F O W. Nasza, tak.
Ja już tego po prostu nie będę komentować. Chodź tu, mordo. O nie, no mordo, nie wchodź tam. Ej, normalnie miałem, mam wrażenie, jakbym miał, mógł go dosięgnąć w miarę. Dobra, alka w sumie. Dobra, idziemy na środek. Jak inni mogą, to ja też mogę. Kurde, za mało wełny. Nie wiem, chyba z dwadzieścia razy w tym odcinku już spadłem. Chyba dwadzieścia jeden. A! Nie! Nie. Serio? On, to nawet nie, że on mnie wypchnął. Ja sam spadłem. Dobra, ja już tego nie komentuję. Dobra, no więc co? To już by było na tyle. Dzisiaj, na dzisiaj już psychę mam zniszczoną. Zostawcie łapkę, suba, no i elo!